Cześć, witajcie na kanale Daniel w Dublinie. Jak widzicie mnie w łóżku, to co to oznacza? Że to będzie dzień ze mną. No ja dzisiaj siódma trzydzieści i e, obudził mnie ten dźwięk tu-, tuczenia, tupania i piłowania za oknem. Moi sąsiedzi reperują dach albo coś tam robią na dachu, bo nie widzę. Drą się i w ogóle. Więc trzeba coś z tym zrobić, bo ja mam dzisiaj wolne. Po naprawdę intensywnych siedmiu dniach pracy. I miałem inne plany, miałem iść na siłownię i tak dalej, ale wiecie, jadę gdzieś w cholerę, jadę na plażę, jest przepiękna pogoda, jest błękitne niebo, jest słońce, jest troszkę zimno, ale jest przepięknie, więc zjem coś, spakuję sobie plecak i po prostu uciekam na plażę, a może wieczorem pojadę na siłownię, bo w tym hałasie nie mam ochoty siedzieć, bo, bo jestem za bardzo zmęczony, żeby słuchać piłowania i walenia młotami. Więc jadę tak się zrelaksować, odpocząć, może się nawet opalę. Więc taki mam, taki mam plan na dzisiaj. Zobaczymy zresztą, zabieram was ze sobą, coś tam porobimy. Miałem gotować, miałem sprzątać, ale zostawię sobie wszystko na jutro, bo jak oni się mi będą tak tłuc, to mnie to będzie tylko bardzo irytowało. Zwłaszcza że w samym moim budynku jest zawsze bardzo cicho. No ale niestety nie możemy wykluczyć sąsiadów gdzieś tam naprzeciwko działki, którzy będą się tłuc. siódma trzydzieści pobudka. Oj, ja wczoraj skończyłem pracę o pierwszej w nocy, więc zakładałem, że dzisiaj sobie pośpię, no ale widzicie, nie zawsze tak można. Dobra, zbieram się, zbieram się, pakuję torbę i, i jedziemy gdzieś na plażę, do Britasa albo gdzieś, żeby po prostu sobie poleżeć, odpocząć. O, muszę sobie tylko iPada na iPoda naładować z muzyką i to jest chyba najlepsza rzecz, jaką mogę dzisiaj zrobić. Zabieram kamerę ze sobą, więc zapraszam Was na dzień ze mną.
Ja uciekam na plażę, bo nie dało się znieść tego stuku. E, wieczorem siłownia, a teraz uciekam, bo jest piękna pogoda, jest błękitne niebo, osiemnaście stopni, więc może naprawdę będę mieć wspaniały dzień na plaży, może się nawet opalę, e, więc nie mogę się doczekać. I tak lepsze to niż słuchanie wiercenia u mnie za oknem. A niewątpliwie piosenką dnia dzisiaj są Aniołki Charliego, Don't Call Me Angel by Ariana Grande, Miley Cyrus i Lana Del Rey. Absolutely, sorry. Absolutnie święta, świetna, świetna muzyka i jest w mojej głowie dzisiaj cały dzień, nie mogę przestać jej słuchać, więc Don't Call Me Angel.
Spaceruję sobie po plaży. Słuchajcie, jaka pogoda, dwadzieścia stopni, trochę się opalałem. Jak widzicie, ja już jestem, ja jestem w bardzo holidayowym nastroju, bo pusta fuerte action, wszystko wiecie, gotowe. Więc jest cudnie. Nie warto było wstawać w domu i sprzątać i gotować i prać, bo po co, i pakować torby, bo też po co. Jak nie spakuję, to nie spakuję, to sobie pojadę tylko z dokumentami i kupię wszystko na miejscu i też będzie bez problemu. I najważniejsze to relaks na plaży, szum morza i absolutnie wspaniała pogoda. Bardzo mi się tu podoba. Jak widzieliście, spotkałem sil, sile, jak się mówi? Jak się mówi? Boże, zapomniałem. No te takie, Boże, zapomniałem wyrazu. No te duże takie zwierzęta wodne, co tak krząkają i, i, i skaczą na dwóch nóżkach. Więc e, leżały sobie tu na plaży, trochę je pofilmowałem. Naprawdę wspaniałe popołudnie. Wspaniałe, już jestem pięć godzin i po prostu wow, bo pogoda jest tak piękna, że aż szkoda schodzić z plaży. Więc sobie... Oj, coś mi chodzi po okularach. Coś mi chodziło po okularach. E, cudnie, po prostu cudnie. Słuchajcie, relaks, fantastyczna sprawa, nic ważniejszego niż po prostu świeży umysł i odpoczynek. Ja jestem już w Bray, w domu po sześciu godzinach na plaży i powiem wam, że to była najlepsza decyzja, jaką mogłem zrobić. I jutro wam pokażę, co miałem w planie robić dzisiaj. No bo jak mówi, mówi powiedzenie, co masz zrobić dziś, zrób jutro, no to ja właśnie pokażę wam jutro sprzątanie, gotowanie, e, Actifry'a, siłownię, a jak będzie pogoda taka jak dzisiaj, to znowu wyląduję na plaży i znowu nic, nic z tego, więc połączę tego vloga i pokażę wam dwa w jednym. Miałem ochotę pójść na siłownię, ale dzisiaj mam siłownię chyba do dziewiątej i nie opłaca mi się iść na czterdzieści pięć minut, bo nie zdążę w ogóle niczego nawet zrobić. A jaki tam kot czarny stoi. E, natomiast e, wszedłem tylko szybko do ogrodu zobaczyć, czy rośliny są podlane i wszystko jest ok. I jest ok, pięknie. Nie wiem, tutaj, nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj wsadzałem, e, jak się nazywało? Boże, zapomniałem nazwę tej rośliny. W każdym razie to kupowałem jakiś czas temu taki ring, żeby go trzymać. Wygląda jak drzewo po prostu. To się aż w głowie nie mieści, jak się anginka, o, jak, jak ta anginka się rozrosła. Po prostu niesamowicie.
E, ponieważ dzisiaj dzień, dzień wyszedł jak wyszedł, to jutro pokażę Wam, co chciałem Wam pokazać, więc zaczniemy jutro dzień jeszcze raz. Ja połączę te dwa vlogi w jednym, żeby było coś bardziej ciekawszego do pokazania. Em, a pewnie jutro też będą robić nam dach z samego rana, więc będą się pewnie wściekle tłuc. Pokażę Wam, jaki tu piękny kot stoi, jak mi się uda. E, więc, e, na dzisiaj tyle i zapraszam Was do części drugiej jutro. Ja dopiero widzę teraz w, ciem-, w ciemnym, przy sztucznym świetle, jaką mam opaleniznę. Dopiero mi zaczyna wychodzić kolor. Jestem w szoku, że tak mocno mnie chwyciło na plaży, ale naprawdę brązowo się robi. Wspaniale. Uwielbiam opaleniznę, bo człowiek wygląda zdrowo, świeżo, rześko, więc super. Bardzo się cieszę. Jeszcze z niebieskim to w ogóle już bardzo. Patrzcie, normalnie brązowy się robię.